Oni biegną dalej. I gorące brawa dla kolejnych biegaczy, którzy w tym momencie finiszują i za chwilę miną linię mety. I kolejne osoby w tym momencie na finiszu, kolejni młodzi biegacze, którzy w tym roku otwierają tę imprezę. Biegnie także Zuzia, biegnie ze swoim tatą i idzie jej naprawdę bardzo dobrze, dzielnie pokonuje ten dystans. Co niektórzy mają te delikatne kryzysy na trasie tego biegu, ale każdy biegacz wie, że takie słabości i takie kryzysy trzeba pokonywać. Kolejny zawodnik, numer startowy 287.
Cóż za bieg, panie.
Proszę spojrzeć, co to jest za sylwetka. Jak mocno pracują mu nogi, z jaką swobodą pokonuje ten dystans. Brawa i oklaski należą się każdemu z tych młodych biegaczy. Nieważne jest miejsce, ważny jest sam udział. I proszę bardzo, Tymek teraz finiszuje. Charakterystyczne zielone sznurówki. Biegnie tak szybko, że kolor tych sznurówek zlewa się. I Tymek już na mecie. Ale co niektórzy jeszcze na trasie, tutaj także i gorące oklaski dla zawodniczki z numerem 288.
Czy pani się podobał bieg? Czy mogłaby pani powiedzieć kilka słów dla telewizji?
Ej, Martyna, ja w ogóle nie podobał mi się.
Super. Dziękuję bardzo za wywiad. Panie Michale, czy mógłby pan kilka słów powiedzieć na temat dzisiejszej imprezy sportowej?
Powiem dwa słowa, dobrze?
Zuzia!
Jest fantastycznie. Tyle w temacie.
Klasycznie i słową tutaj wyprawy, ale linię mety.
Więcej po biegu, więcej po biegu.